W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Wersow oskarżana przez architektkę wnętrz, Monika Kociołek wyprowadza się od chłopaka, Przemek Pro wywołuje kontrowersje, Lilmasti w ciąży, mini afera między Bagim a Multim. Bagi to nie tylko jeden z inicjatorów dresscode i filarów grupy dresscode, ale też twórca, który coraz mocniej rozwija się solowo. Choć od lat działa w ekipie, to na swoich prywatnych social mediach pokazuje znacznie więcej. Od codziennego życia po własne projekty i pomysły. Bagi ma też swój charakterystyczny znak rozpoznawczy, bez którego praktycznie nie wychodzi z domu, a są to gwiazdki na wypryski. Nakleja je zawsze i wszędzie, nawet podczas występów w tańcu z gwiazdami. A że dresscode od dawna wypromowało również motyw panterki, ktoś wpadł na pomysł, żeby połączyć oba te trendy. W efekcie do sprzedaży trafiły plastry antywypryskowe w kształcie gwiazdek z printem panterki. Pomysł na pewno na czasie, ale jak to zwykle bywa, nie wszystkim się spodobał. W sieci pojawiło się sporo komentarzy wyśmiewających warszawską propagandę, czyli fakt, że ktoś może nosić takie ozdobne plastry nawet w miejscach publicznych. Głos w sprawie zabrał też Young Multi, który na swoim streamie postanowił wbić szpilę w stronę nowego produktu dresscode.
Dresscode cię nominowali do naklejenia gwiazdki na mordę. Niech se kleją plaster na buzie. Żeby już więcej nic nie mówić.
Bagi nie pozostał mu jednak dłużny i odpowiedział z humorem. Na Instastory wrzucił małego disa w kierunku Multiego, a później dorzucił nagranie sprzed lat, na którym obaj się wygłupiają.
Dawaj, Multi, wielkie pozdro! Wielkie pozdro!
Patrząc jednak na to, jak Young Multi potrafił ostro odgryźć się w przeszłości, chociażby przy okazji zaczepki ze strony Natsuworld, niewykluczone, że jeśli zdecyduje się odpowiedzieć, to może zrobić się z tego ciekawa drama. Lilmasti od dłuższego czasu skupia swoją internetową działalność głównie na tematach związanych z macierzyństwem i wychowaniem córki Ari, która przyszła na świat w 2023. Już wtedy celebrytka wzbudziła ogromne emocje, publikując na YouTubie film z porodu. Od tamtej pory regularnie pokazuje wizerunek swojej pociechy, co niejednokrotnie spotykało się z krytyką i zarzutami odnośnie sharentingu. Największą burzę wywołała jednak w lipcu, gdy ogłosiła założenie fundacji mającej na celu ochronę praw rodziców do dzielenia się prywatnością dzieci w sieci. Jej pomysł spotkał się z ostrą krytyką ze strony rodziców, sprawą zainteresowała się nawet rzeczniczka praw dziecka, która zapowiedziała interwencję. Teraz Aniela ponownie znalazła się na językach internautów. W czwartek ogłosiła, że jest w drugiej ciąży. Na Instagramie opublikowała serię zdjęć, na których prezentuje już zaokrąglony brzuszek.
Na fotografiach widać, jak z czułością go obejmuje. W opisie podkreśliła, że kolejne dziecko było jej marzeniem. Spełniło się nasze marzenie, nasza rodzinka powiększa się, nie możemy się doczekać, kochany maluszku. Choć wiadomość o ciąży dla niej i jej bliskich jest ogromną radością, reakcje internautów są podzielone. Spora część gratuluje i życzy wszystkiego dobrego, ale nie brakuje też głosów prześmiewczych. Wiele osób ironicznie komentuje, że teraz na profilach Lilmasti i jej męża nie będzie już nic poza dziećmi, które zdaniem krytyków mają stawać się częścią rodzinnego kontentu i źródłem zarobku. Premiera iPhone'a 17 Pro wywołała ogromne poruszenie, nie tylko wśród fanów Apple, ale też wszystkich, którzy śledzą nowinki technologiczne. Najnowszy model kusi m.in. potrójnym aparatem, ośmiokrotnym zoomem optycznym, co od razu sprawiło, że wiele osób zaczęło się zastanawiać, czy to już moment na wymianę swojego telefonu. Jak zawsze przy tego typu premierach w pierwszym rzędzie ustawił się Przemek Pro. Influencer od lat ma swoją tradycję. Przy każdej nowej generacji iPhone'a publikuje relacje, w których tłumaczy, że zmiana sprzętu to inwestycja dla jego widzów. Przemek podkreśla, że chce, aby odbiorcy mogli oglądać jego materiały w jak najlepszej jakości i właśnie dlatego decyduje się na regularne zakupy najnowszych modeli. Jednak tym razem narracja nie spotkała się już z tak ciepłym odbiorem jak kiedyś. Widzowie otwarcie pisali w komentarzach, że takie tłumaczenie brzmi naciąganie i że Przemek co roku powtarza tę samą śpiewkę. Wielu stwierdziło wprost, że tak naprawdę nikogo nie obchodzi, na jakim telefonie nagrywa swoje materiały, a takie zakupy to po prostu jego fanaberia, a nie przysługa dla widzów. Monika Kociołek ponownie udowodniła, że nie boi się podejmować decyzji, które wywołują skrajne emocje. Jak dobrze wiecie, od 2021 jest w związku z Pedro, czyli Piotrkiem Ambryszewskim. Początkowo mocno strzegła prywatności tej relacji, nie pokazywała twarzy swojego partnera i długo unikała publicznego eksponowania ich życia. Z czasem jednak sytuacja się zmieniła i dziś Pedro regularnie pojawia się w jej social mediach czy na YouTubie. Mimo to w ostatnim wywiadzie dla Damiana Spudelka Monika zaskoczyła fanów bardzo nietypową i dla wielu wręcz kontrowersyjną decyzją. Influencerka przyznała, że chce wyprowadzić się od swojego chłopaka i zamieszkać sama. Powód? Nigdy wcześniej nie doświadczyła samodzielnego życia, opłacania rachunków, sprzątania czy po prostu radzenia sobie w codzienności bez drugiej osoby. Jak tłumaczy, to coś, czego bardzo potrzebuje, żeby się rozwinąć. Jednocześnie podkreśliła, że ma świadomość, iż taka decyzja może być swego rodzaju testem dla ich związku. Jej zdaniem jednak to doświadczenie może nie tylko nie zaszkodzić, ale wręcz wzmocnić ich relacje.
Mona, zlikowałeś, że za niedługo będziesz mieszkała sama? Jak to? Dlaczego? Co się stało?
Nie rozstajemy się, ale zdecydowaliśmy się z mojej inicjatywy zamieszkać osobno. Nigdy nie miałam takiego momentu, że to ja muszę opłacić wszystko, wiesz, zadbać, żeby właśnie wokół mnie było posprzątane, żeby tak w końcu być dorosła.
No i jak Pedro na to zareagował? Bo to była twoja inicjatywa?
Na początku Też był w szoku, ale teraz już jesteśmy na takim etapie, że Pedro też chce, bo on też nigdy nie mieszkał sam. Ja uważam, że mu to też jest potrzebne i on też uważa teraz już, że może to być na plus.
A nie boisz się, że trochę was to od siebie oddali?
Jest taka opcja i może być różna konsekwencja tego, ale czuję, że jest mi to potrzebne, a chcę zadbać o siebie.
No to jak będzie wyglądała wasza relacja? Jak ty sobie to wyobrażasz?
W końcu będzie u nas w związku taki etap, gdzie będziemy mogli, wiesz, ładnie się odwalić, iść na randkę, bo nigdy nie było u nas takiego etapu. I jestem ciekawa, boję się tego etapu na pewno, no bo to jest dla mnie stresujące, ale jestem pozytywnie nastawiona i jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać.
A ile byś chciała, żeby ten etap trwał?
Tyle, ile będzie się pewnie dało wynająć mieszkanie, czyli albo na pół roku, albo na rok.
Internauci mają jednak zupełnie inne zdanie. W komentarzach pod fragmentem wywiadu zawrzało. Większość osób uważa, że taka decyzja to prosta droga do zerwania i że podobne eksperymenty rzadko kończą się happy endem. A wy jak to widzicie? Czy wyprowadzka Moniki to odważny krok ku samorozwojowi, czy początek końca jej związku z Pedro? No i standardowo, dzień bez afery z Wersow to dzień stracony, bo jak pewnie sami zauważyliście, cokolwiek Weronika wrzuci do sieci, zaraz spada na nią fala krytyki i hejtu. I coraz częściej nie ma to za wiele wspólnego z tym, co faktycznie zrobiła. Kilka dni temu na kanale Weroniki pojawił się film, w którym oprowadziła fanów po swoim nowym mieszkaniu. Nie będzie to jednak miejsce do życia, tylko biuro, w którym Weronika zamierza nagrywać materiały i spotykać się z asystentami, żeby, jak sama powiedziała, nie zabierać pracy do domu. I już ten fragment wywołał prawdziwą burzę. Ludzie byli oburzeni, że influencerka kupuje mieszkanie tylko po to, żeby traktować je jako przestrzeń do pracy, podczas gdy większość młodych osób w Polsce marzy o jednym lokum do zamieszkania. No ale nie oszukujmy się, to raczej nie wina Weroniki, że realia mieszkaniowe w Polsce wyglądają tak, jak wyglądają. Na tym jednak afera się nie skończyła. Do akcji wkroczyła projektantka wnętrz, która na TikToku wrzuciła filmiki z mieszkania Wersow, chwaląc się, że to właśnie ona odpowiada za aranżację. W komentarzach od razu pojawiły się głosy krytyki, że Weronika ani razu nie wspomniała, kto faktycznie zaprojektował wnętrze, a w filmie używała sformułowań typu przestrzeń jest już w pełni wyposażona i udekorowana tak, jak sobie wymarzyłam. Co więcej, projektantka zaczęła lajkować te komentarze. I tutaj zdania internautów są mocno podzielone. Z jednej strony to faktycznie ona wykonała projekt, więc można zrozumieć jej reakcję. Z drugiej, jeśli była to zwykła opłacona usługa, a nie żadna współpraca czy barter, to dlaczego Weronika miałaby o tym wspominać? Przecież to naturalne, że mieszkanie powstało w jej guście, to ona podsunęła inspiracje, pomysły i oczekiwania. Cała sytuacja znowu pokazuje jedno, cokolwiek zrobi Wersow, znajdzie się ktoś, kto uzna to za powód do afery. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz do podbijania filmiku.